Witam. Tydzień szósty, zadowolenie pięć zero siedem, czyli znowu nie jest lepiej. W sumie to można powiedzieć, że jest gorzej. No i co, no teraz te tygodnie bez tego biegania wyglądają trochę inaczej, bo wrzucam sobie teraz więcej angielskiego, też później e, pokażę w statystykach. No i znowu jest e, cały czas ten sam problem, czyli po prostu za mało robię. Za mało robię względem tego, co powinienem. No właśnie, a czemu za mało robię? No bo za dużo oglądam YouTube'a i wydaje mi się, że właśnie po takim ciągłym oglądaniu y, mam mniej motywacji, ale z drugiej strony, jak się już wezmę za robotę, no to ją robię i jest wtedy naprawdę fajnie. Druga rzecz, za późne wstawanie, więc myślę, że to jest też w związku właśnie z tym YouTube'em, że oglądam YouTube'a zamiast pójść spać, marnuję sporo czasu na to. Naprawdę bardzo dużo. No co z takich ważniejszych rzeczy, bo w sumie ten tydzień był nudny, monotonny. Zrobiłem dwie matury, podstawę na osiemdziesiąt pięć, rozszerzenie na siedemdziesiąt osiem, no wiadomo, słuchanie zrobiłem, ale tych rozprawek nie robiłem. No i w kolejnym tygodniu jeszcze pyknę dwie kolejne maturki z podstawy i, i z rozszerzenia, żeby zobaczyć, jaka tam wyjdzie średnia z nich, no bo wiadomo, te pojedyncze matury, no to słaby wskaźnik dają, a na dwóch, no to można jakoś tam rzeczywiście urealnić ten wynik. Co do statystyk, no minęły już czterdzieści cztery dni. Też sobie pomyślałem, żeby zrobić taki, takie podsumowanie co, co miesiąc, podsumowanie miesiąca i myślę, że to też będzie spoko. No i co do średniej zadowolonej, z tego co widzę, to jest trzeci wynik od końca. Myślę, że bardzo łatwo by było to zmienić tylko wstając wcześniej, a ja cały tydzień wstawałem bardzo słabo. No i wiadomo, no, treningów biegowych też nie mogłem robić, więc to też mi trochę utrudniało cały plan działania. W sumie wyszedłem w zeszłym tygodniu raz pobiegać, ale nie. Jednak jeszcze nie. No co, rozciągania myślę, że za mało robię, że naprawdę da się więcej tego robić, bo tylko cztery, a powinienem pięć. No i tak jak mówię, no angielski w tym tygodniu, no to też było spowodowane tym, że matury robiłem, ale mimo wszystko dwadzieścia, no dwadzieścia jednostek angielskiego, a jedna jednostka to jest trzydzieści minut, czyli naprawdę było tego sporo. Filmy szachowe słabo, bo te, w sumie nie miałem pomysłu już w, co nagrywać, natomiast teraz właśnie biorę się za shorty. W sumie też już zacząłem nagrywać film, jak robię ten angielski, trochę opowiem, jak sprawdzę swój poziom i co będę robić. No i w sumie to, to wszystko. Zabieram się za zaplanowanie tego kolejnego tygodnia, no i miejmy nadzieję, że będzie lepszy. Miejmy nadzieję nawet na to, że będzie najlepszy z tych wszystkich, no wystarczy sześć. Średnią ocenę sześć. No to, to nie jest wiele naprawdę. Wystarczy zrobić wszystko to, co będzie w planie i szóstka na pewno powinna być. No ale nic, to w takim razie to do następnego.